Cześć, ja nazywam się Hania i dzisiaj pokażę Wam proste doświadczenie, jak zbadać właściwości błony komórkowej. Do doświadczenia będziemy potrzebować pietruszkę, możecie użyć też marchewki albo ziemniaków, sól, dwie szklanki z wodą, łyżeczkę, jakiś nożyk i opcjonalnie barwnik albo jakąś farbkę akwarelową. Na początku musimy zrobić otwory w naszej pietruszce. Mam już wydrążone otwory w pietruszce. Są mniej więcej takiej samej głębokości i takiej samej wielkości. Teraz będziemy potrzebować dwóch szklanek wody i w jednej mam trochę cieplejszą wodę po to, żeby łatwiej rozpuścić w niej naszą sól. Wsypuję około 2 łyżeczek soli do szklanki i mieszam. Dla lepszego efektu możecie zabarwić wodę kilkoma kropelkami barwnika spożywczego albo zwykłą farbką akwarelową. Teraz musimy wlać nasze roztwory do otworów, które wykonaliśmy w pietruszce. W pierwszej pietruszce znajduje się tylko woda z barwnikiem, natomiast w drugiej pietruszce mamy roztwór wody z solą i z barwnikiem. I teraz odstawimy pietruszki na kilka godzin, mniej więcej 2-3 godziny i po tym czasie sprawdzimy, co się wydarzyło. Sprawdźmy, co stało się po kilku godzinach. Możemy zaobserwować, że w pierwszej pietruszce, tam gdzie była sól z wodą, komórki pietruszki zaczęły oddawać swoją wodę, aby rozcieńczyć tą sól. Natomiast w drugim przypadku komórki pietruszki zaczęły wchłaniać wodę, ponieważ większe stężenie było w ich wnętrzu niż w czystej wodzie. Dlatego łatwo jest zauważyć, że turgor, czyli jędrność pietruszki, gdzie była sama woda, gdzie ona wchłonęła tą wodę do środka, zwiększył się, czyli stała się ona bardziej napięta przez to, że wchłonęła wodę do środka. Natomiast druga pietruszka, jeśli ściśniemy ją, to widać, że jest sflaczała. Łatwo jest wycisnąć z nią tą wodę, która wyszła przez to, żeby rozcieńczyć sól, która znajdowała się w tym roztworze w środku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się przeprowadzić to doświadczenie w domu i czy wyniki były takie same. I do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa!